Ja chcę podać parę innych przykładów, na przykład właśnie w sektorze bankowym. Myśmy sprzedali swego czasu bardzo dobry bank, Bank Zachodni WBK, sprywatyzowali za około 3 miliardy złotych w sumie na rzecz bankrutów irlandzkich dzisiaj AIB. I po tych kilku latach, w zeszłym roku, postanowiliśmy jako państwo poprzez PKO BP odkupić ten bank. Cena, jaką nam zaproponowano za ten sam bank, wynosiła już około 13 miliardów złotych. Sprzedaliśmy go za 3, prawda? KGHM na początku lat 90. ekipa liberałów właśnie rządu premiera Tuska chciała sprzedać KGHM za około 400 milionów złotych. Dzisiaj to jest wartość może 1% tej firmy. Ten KGHM rocznie składek, opłat, podatków dostarcza gdzieś w granicach około 4 miliardów. Płaci tego w tej czy innej formie do budżetu samorządowych czy budżetu państwa tyle pieniędzy. Chcieli go sprzedać za 400 milionów. To pokazuje skalę tego rabunku, skalę takiej, bym powiedział, kompletnej bezmyślności, bo przecież nikt przy zdrowych zmysłach nie jest przeciwko prywatnemu sektorowi, przeciwko prywatnej gospodarce. Tylko dlaczego Polska ma być właściwie jedynym krajem, no może oprócz Węgier, który też prawie wszystko sprzedali, w Europie, który właściwie nie ma nic własnego. Niektórzy już mówią, że to jesteśmy gołodupcami. Ja myślę, że jest gorzej, bo to są zadłużeni gołodupce, no tak by można powiedzieć.
Troszkę tak. Poza tym no tutaj o tej złotej zasadzie Ministerstwo Skarbu Państwa, Minister Finansów i w końcu premier zapomnieli, że nie sprzedaje się rodowych sreber, zwłaszcza w czasie kryzysu, kiedy...
Tak, albo można inaczej, albo kury, która znosi złote jaja, bo właściwie my jesteśmy taką dojną krową, byliśmy przez te 20 lat w Europie, kto tam się do tego cycka dorwał, to sobie tego mleczka, że tak powiem, do kubeczka spokojnie. No, nie wiem, państwo to specjalnie przeszkadzało, nie myślało kompletnie strategicznie. No przecież co, w 2011 roku ma być 10 miliardów złotych wpływów z prywatyzacji, coś tam jeszcze minimalnie w 2012, a potem co? Pola, lasy, nerki Polaków będziemy wyprzedawać, czy białogłowy wiaser, że tak powiem. No, widać wyraźnie, że to po prostu niesłychanie krótkowzroczne. To są przeważnie jednorazowe wpływy, stosunkowo niewielkie. Dzisiaj w fazie dekoniunktury, dzisiaj można kupić wszystko i że tak powiem, no właściwie za pół darmo, bo pieniądza tego gorącego na rynku jest dużo. Co to za problem wziąć kredyt w Stanach Zjednoczonych na 0,1%, czy w Szwajcarii na 25%, prawda, przyjechać, zamienić, kupić papiery, wymienić na rosnącego w siłę złotego, kupić słabnące waluty, wywieźć więcej. No, myśmy całkowicie utracili właściwie, można powiedzieć, kontrolę nie tylko nad już gospodarką, ale nad finansami, nad polskim złotym. Nie decydujemy o tym dzisiaj. Najlepszy przykład, wielka katastrofa lotnicza, w której ginie prezydent, właściwie cała elita polska. I co na giełdzie? Spokojnie, złoty wzmacnia się. No przecież to pokazuje, że my jesteśmy kompletnie oderwani od tej rzeczywistości, od tych mechanizmów, które powodują, że tu coś idzie do przodu albo i nie.
Przywołał pan tutaj przez chwilę Europę i euro. Przypomnę takim jednym zdaniem, że rok temu podczas forum ekonomicznego w Krynicy pan premier zadeklarował, że od 1 stycznia przyszłego roku, czyli już za pół roku mniej więcej, powinniśmy przystępować do strefy euro. Zrobił to ku zdumieniu nawet tych skrajnie liberalnych ekonomistów, którzy się złapali za głowę, powiedzieli, jak to od 1 stycznia 2012. Okazało się to oczywiście takim sobie bajdurzeniem, bo ani nie mieliśmy szansy przyjąć to euro, ani warunki makroekonomiczne, w jakich była Polska, nie wskazywały, żeby tak robić. Co się dzieje w strefie euro?
No, panie Pawle, pan jest sam dobrym analitykiem, pana się żarty trzymają po prostu, widzę dzisiaj, ale to może ten upał na nas wszystkich tak działa. Przecież wiadomo, że to po prostu nie trzyma się w ogóle kupy. W ogóle Europa stoi przed pytaniem zasadniczym, czy ona w ogóle przetrwa w formie dzisiejszego kształtu Unii Europejskiej, czy przetrwa euro, wspólna waluta, która właściwie stała się suwerenną walutą, ale państwa, które ją przyjęły, przestały być suwerenne. Dzisiaj w Grecji nie wystarczy już 110 miliardów euro pomocy. Mówią, potrzebujemy następne 30. Moim zdaniem za chwilę to powtórzą Irlandczycy, Portugalczycy. Nie wykluczam, że Hiszpania, mimo że na razie trzyma się całkiem dobrze, jednak przegra ze spekulantami i też będzie musiała dokonać jakichś działań. Tak naprawdę dzisiaj stoimy przed pytaniem, czy Unia i euro będą niemieckie, czy będziemy mieli na przykład coś jak kształt euromarki może, albo może eurodrachmy, czy też w ogóle jej nie będzie w dotychczasowym kształcie. Rozdzielono politykę fiskalną od polityki monetarnej. Obiecano wszystkim, że będą żyli wszyscy świetnie na tym samym poziomie co Niemcy. Tylko problem polega na tym, że Niemcy dzisiaj są potęgą eksportową. Ta nadwyżka jest gigantyczna, idąca w dziesiątki, a właściwie w setki już miliardów euro. Tylko że jak oni eksportują i są na plusie, to ktoś musi być w tej Europie na minusie. Po prostu te małe kraje, te słabsze kraje za wcześnie przyjęły walutę jako projekt pewien polityczny. Pozaciągały długi tylko, prawda, no bo tani był kres, tanie, niskie stopy.
A teraz się okazało, że ich konkurencyjność jest żadna. Że one mogą istnieć tylko wtedy, kiedy kupują niemieckie towary, czy ewentualnie no, francuskie jeszcze, prawda? Natomiast same nie bardzo mają co do zaoferowania. Ta druga faza kryzysu w Europie, ona nadchodzi. Te banki francuskie, niemieckie, włoskie, one mają olbrzymie inwestycje w papiery wartościowe, w obligacje Irlandii, Grecji, Włoch, Hiszpanii, Portugalii i tak dalej. I przecież Grecję ratowano nie dlatego, że mogła się przewrócić i powiedzieć, że ma dosyć Unii, że dziękuję za ten bal na Titaniku i wychodzi z niego, prawda? Tylko dlatego, że to groziło realnie stratami dla dużych banków europejskich, stratami idącymi w setki miliardów euro. Mały kraj, Grecja, a co dopiero gdybyśmy to przełożyli właśnie na Hiszpanię czy Włochy, prawda? Także ta naprawdę ta sytuacja, ja myślę, że nasze wchodzenie do euro to będzie gdzieś koło roku tam pewno 2018-2020, kiedy być może już euro w tej formie w ogóle nie będzie istnieć. Będzie istnieć jakaś formuła, ja mówię, euromarki. Być może Niemcy dojdą do wniosku, że już dosyć płacenia rachunków za resztę towarzystwa, że na tym balu niech każdy płaci za drinki, że tak powiem, na własny koszt. Niemcy zresztą, mimo że eksportują, że mają zyski z eksportu gigantyczne dzięki euro i dzięki Unii, oni na tym na pewno korzystają, to jednak po części trochę tracą, dlatego że w Niemczech stosunkowo słabo rosną wynagrodzenia przez ostatnie kilkadziesiąt właściwie lat, przez 20 lat, w przeciwieństwie do innych krajów, Włoch, Portugalii, Irlandii, gdzie poszybowały te płace, ten poziom życia. A dzisiaj wszyscy w Europie chcą mieć pełne koszyki luksusowych towarów, tylko nie wszystkich na to stać, żeby za to zapłacić. W związku z tym ten wujek Dobra Rada z dużym portfelem typu Niemcy, Holandia czy Szwecja mówią dosyć, dosyć, to się tak dłużej nie da. Także myślę, że czeka nas druga faza kryzysu europejskiego, kryzysu, który na pewno dla nas będzie niekorzystny. A o przyjmowaniu, ja myślę, chwała Bogu, żeśmy tego nie przyjęli, bo dzisiaj byśmy tonęli w podobny sposób jak Grecja.
Nie mielibyśmy nawet szans. Myślę, że tu pan premier wykazał się zupełną ignorancją, bo...
No tak, to był chwyt propagandowy wyłącznie, oczywiście, chwyt propagandowy, tym bardziej, że znacznie lepiej radzą sobie nawet w tym kryzysie kraje, które euro nie przyjęły, choćby Wielka Brytania, która ma wielki deficyt, olbrzymie zadłużenie i tak dalej, ale może dewaluować tą swoją walutę, może nią manipulować w jakiś sposób, a tak naprawdę Grecy, Portugalczycy, Hiszpanie przejmując euro przestali być konkurencyjni i przestali być suwerenni w tych decyzjach gospodarczych.
Panie Januszu, jeszcze tylko jeden optymistyczny akcent.
No, akcept, to znaczy, wie pan, ja myślę, że analitycy powinni mieć to do siebie, że nie powinni opowiadać bajek, nie powinni ulegać czarowi iluzji, że jakoś to będzie.
Coś pogodnego, bo
To po pierwsze. Po drugie, jeśli chodzi o optymistyczne wiadomości, możemy powiedzieć tak, Polacy są generalnie dość zaradni. Polacy umieją nawet w tych trudnych sytuacjach znaleźć jakieś nisze, jakieś próby wyjścia. Problem w tym, że tych młodych Polaków jest coraz mniej. To nie są tylko kwestie demograficzne, ale to jest kwestia kompletnego braku pomocy na przykład polskiej rodzinie. W związku z tym proszę sobie wyobrazić, no, optymistycznym akcentem może być tak. Przez ostatnie kilka lat od wejścia Polski do Unii w takiej Anglii na Wyspach Brytyjskich urodziło się 100 tysięcy Polaków. Już prawie. Proszę zobaczyć, to jest sporo. Jak pan sądzi, czy ci młodzi Polacy, którzy się urodzili, oni będą na pewno Polakami? Myślę, że nie. Myślę, że olbrzymia rzesza z nich nie wróci do ojczyzny, nie będzie miała wpływu na to, co tutaj się dzieje. Czyli można powiedzieć tak, no optymistycznie, obyśmy byli zdrowi, bo oszczędności pewno będą i NFZ również. Jak wejdzie ta akcyza na węgiel od 2012 roku na opalanie, to obyśmy mieli lekkie zimy. Nie potrafię tak dużo tych sygnałów optymistycznych znaleźć poza tymi, że no nie poddajemy się, że mamy ducha, że część Polaków zachowała tego ducha, że tak jak portal Nowy Ekran próbuje mobilizować tych Polaków, zogniskować ich wokół jakiegoś nowego pomysłu na Polskę. W Polsce potrzeba ludzi zdecydowanych, menedżerów, niemalkontentów, którzy tak jak w jakimś sensie na Węgrzech wezmą sprawy w swoje ręce. Pamiętajmy, że Węgrzy po bardzo złych doświadczeniach, po wielkim kryzysie, po zamieszkach wielkich przecież swego czasu, no zaczynają odbudowywać ten kraj od podstaw. Mają mądrego, odważnego premiera, premiera Orbana, który postawił się funduszowi walutowego, uważa, że trzeba bazować na własnych zasobach, na własnym narodzie, na populacji rosnącej własnej, na wykształceniu, na inwestycjach w innowacje. Może powinniśmy pomyśleć o takim wzorcu, o takim kierunku i wtedy być może z tych tarapatów się pomału wygrzebiemy.
A przede wszystkim nie wierzmy we wszystkie dobre słowa, ciepłe słowa premiera i prezydenta. One się często mijają z prawdą.
No tak, to jest ta słynna bajka o Zielonej Wyspie, która w moim przekonaniu już się kończy i zamienia się w ruchome piaski.
Nawiasem mówiąc, wtedy były dwie zielone wyspy, na co mało kto zwrócił uwagę. Drugą zieloną wyspą na tej mapie była Grecja.
Zdecydowanie tak i przypomnijmy, że Grecja też 5 lat temu zrobiła sobie olimpiadę i popadła w te totalne tarapaty, bo wydatki były olbrzymie, a my sobie fundujemy Euro 2012, też wydamy pewno z 80 miliardów na to i będziemy mieli trochę niedokończonych autostrad i spore długi.
I zestaw stadionów.
Stadionów, których część na pewno trzeba będzie zamknąć, bo się nie utrzymają. Zresztą tak się stało w Portugalii, która zrobiła przecież Mistrzostwa Europy i praktycznie dwa stadiony są użytkowane i zarabiają na siebie, a resztę zamierzają pomału wyburzać. Więc to pokazuje, że to nie stadiony trzeba było budować, tylko przede wszystkim zbudować po 20 latach przemian wreszcie te autostrady, bo Czesi zdążyli, Słowacy zdążyli, oni mają trochę więcej gór od nas i jakoś sobie poradzili. No a u nas właściwie to wszystko jest rozgrzebane tak naprawdę i nie posuwamy, nie mamy przecież też, że tak powiem, no, wyprzedaliśmy majątek narodowy, czyli mamy wyższe emerytury, lepszą służbę zdrowia, czyste pociągi punktualne, no nie ma tego. Europa przechodzi zresztą pomału na komunikację kolejową, a my ją likwidujemy właściwie w tej chwili. No zresztą likwidujemy prawie wszystko, bo i szkoły, i posterunki policji ostatnio w ramach oszczędności.
I nawet, co jest karygodne, lekcje historii. Co biorąc pod uwagę, że lektorzy ważne trzech historyków tak, i marszałek Sejmu.
Tak, tak, że rządzą nami historycy, dodajmy, bo przecież i prezydent, i premier to są z wykształcenia właśnie historycy. Słabo się tej historii uczyli. Wynoszę z tego, co się dzieje z naszym krajem i naprawdę nadzieja chyba jest tylko w tych, którzy tak pozytywistycznie patrzą na możliwość jednak zorganizowania Polaków w nowoczesnej formie, choćby właśnie przez te internetowe przedsięwzięcia, które no, nie pozostawią tych, którzy mają w sercu patriotyzm, którzy szanują, cenią sobie polską rację stanu, którzy podejmą próbę zawrócenia tego tej bardzo niebezpiecznie tonącej, że tak powiem, ta tonąca Wyspa Zielona, te fale tsunami naprawdę są coraz, coraz gwałtowniejsze, nie tylko w Europie, ale one dla Polski oznaczają no, bardzo poważne problemy w perspektywie już najbliższych lat.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Naszym gościem był pan Janusz Szewczak, główny ekonomista SKOK.